Przejdź do wtyczki Rank Math, następnie kliknij w tytuły i dane meta. Z lewej strony wybierz lokalizacja SEO. Lokalizacja SEO to tak naprawdę SEO lokalne dla biznesów lokalnych. W momencie, gdy uruchomisz tę zakładkę i ktoś w wyszukiwarce będzie szukał biznesów, sklepów lub innych obiektów w danym mieście, to jest duże prawdopodobieństwo, że wśród tych wyników pojawi się również Twoja strona. W miejscu Person or Company wybierz typ działalności. W miejscu Name wpisz nazwę swojej strony. Jeżeli posiadasz logo, to wstaw je w miejscu logo. W miejscu URL podaj link do swojej strony internetowej. W pozycji Use Multiple Locations po odhaczeniu suwaka zostanie zapisany domyślny wpis dla lokalizacji, gdzie za każdym razem jak będziesz dodawał nowy wpis, będzie zapisywany w tym katalogu. W miejscu e-mail podaj firmowy adres e-mail. Adres. W tym miejscu podaj dokładny adres swojej firmy, dzięki temu będziesz lepiej pozycjonowany w wyszukiwarce. Poniżej znajduje się format adresu. Dzięki skróconemu kodowi będziesz mógł za każdym razem ten kod załączać w dowolnym miejscu na swojej stronie internetowej, dzięki czemu pojawią się wszystkie dane dotyczące Twojej lokalizacji, a dokładnie Twojego biznesu. Business Type. Tutaj wybierz rodzaj działalności, jaką prowadzisz. Opening Hours to nic innego jak godziny otwarcia Twojego biznesu. Poniżej możesz ustawić format godziny. W miejscu Phone Number wprowadź numer telefonu do swojej firmy. W miejscu Price Range ustawiasz zakres cen swoich usług. Nie jest to wymagane pole. W miejscu Google Maps API Key możesz ustawić klucz API, dzięki któremu będziesz mógł ustawić mapę Google na swojej stronie. Ta opcja pomoże Twoim potencjalnym klientom zlokalizować Twój biznes. W miejscu Geo Coordinates możesz wprowadzić dane geograficzne Twojej firmy. Page. W tym miejscu możesz wybrać stronę o mnie. Jeżeli masz taką stronę przygotowaną, wystarczy, że klikniesz listę i ją wybierzesz. W miejscu Contact Page ustawisz stronę z kontaktem do firmy. I tak jak poprzednio, wystarczy wybrać ją z listy. Gdy wszystkie ustawienia masz już gotowe, kliknij Zapisz zmiany.